Ah, we pay with that. So you need to pay. How many box you want? Just only one or two? Two. Okay. I, I pay uh, with the till.
Three dollars for you and you pay.
Yeah, yeah. Yeah, okay.
Nie wiem, o co wychodzi, idziemy.
Jakoś może ten, dla zwierząt.
I one zaraz podejdą.
Nie wierzę w to. Jezu, jak fajnie. Poczekaj, oj, będę wam robiła zdjęcia. Nie zdążyłam ci. Nie zdążyłam.
Dobrze, musisz tak dać. No, fajne. No dawaj.
No, dawaj, dawaj. Oli, odsuń się. Dawaj, dawaj, dawaj. Natuś, ty się wysuń. Oli, dawaj, teraz tobie robię zdjęcia. Nie, dawaj, dawaj, dawaj. Oli. Oli, dawaj.
Dajecie?
Dawaj, Oli.
Natuś.
Więcej dać.
Oli, dawaj. Oli.
Ама чакай малко, той език има шейсет сантиметра и се оказва.
To niech ona tutaj przyjdzie. Ojej, jak tam fajnie idzie. Prawie ci buzi dawała, no.
Super! No, następna jest.
Patrz, jest następna, dawaj. No nie chcesz jeść? No co ty? Jeszcze jedna idzie.
Nie jedną paczkę tylko tu chcę.
No.
No proszę coś kupić?
Idzie duża.
Czekaj, będę robiła ci zdjęcie, nie? Albo tobie, albo Naci.
Zepsuta nam się.
Trafiły?
Zepsuta nam się. A jeszcze następna idzie.
Ale co zepsute?
No uważaj, dawaj, już idę.
Wiktor, chcesz?
Dzień dobry.
To nie chce zachodzić?
Poczekaj, ona zaraz przyjdzie, nie wysyp, poczekaj.
Nie chce przyjdę, no.
No chyba trochę tak, nie wiem. Ja nie wiem, wiesz? Nie wiem, jak to jest. Poczekaj, żeby nie wysypał. Poczekaj, poczekaj, Julian, one zaraz tu przyjdą. Uważaj, nie przewróć się. Poczekajcie, zaraz przyjdą te żyrafy. Na razie możesz rękę schować, bo cię ręka zaboli. One zaraz przyjdą.
Jak język wyciągnęła. Idziemy tam?
Nagraj, nagraj shorta, jak będziesz ten. O, idzie żyrafa tutaj. No to jak nie chce, to nie musi.
Nie. No dlaczego? Prosiłam cię, żebyś mi zrobiła zdjęcie. Zrobiłaś? Tak. Kropowaty. A dziadzio gdzie jest?
Nie, nie liznie cię, wiesz? Nie bój się. To nie musi, nie musi.
Tam, tam próbują ją ściągnąć.
Nie liźnie cię, bo ja widzę, że ona nie liże w ogóle, wiesz?
Ja się będę drapać po twarzy, a ty wybierz
Ta, się, ta jest obrażona.
Aha, no to nie dawaj jej tego, jak nie chcesz. To jak się boisz, to nie dawaj jej tego.
Ta z ziemi.
Nie, na razie nie wyrzucę. Na razie nic nie wyrzucę.
Tamte w ogóle są, są obrażone. Tamte w ogóle nie chcą jeść.
Nie, każdy sobie, ja tylko chciałam raz spróbować. Chcesz coś? Ta język wywala.
Jak chłopaki do was nie przyszła jeszcze?
Ja, ja nie chcę. No, I don't know.
No, it's okay.
No, I don't.
And your mom? Okay.
Ty też zapytasz kogoś, czy one liżą.
Małpka przyszła. Chcesz małpce to rzucić? Troszkę tego jedzonka? To zejdź tutaj jeszcze niżej, jak chcesz. O, i tu jest małpka, zobacz jaka mała. Patrz jaka fajna.
O!
Patrz, to co żyrafa nie zjada. Michaś, połóż tutaj obok ciebie, to małpki przyjdą. Michaś wyrzucił już?
Ja to wyrzuciłem tam za barierką. Ale... Nie, one liżą i to kompletnie.
One liżą i to kompletnie?
No.
O kurczę.
Zobacz, jakie one, one do ryja łapę wpychają.
Miałeś szczęście, że nie dałeś jej tego. Uff, ale by cię polizała.
One całą rękę wkładają do ryja.
Tak?
No.
Ale by cię polizała.
Widzisz, jak liżą?
Faktycznie, li...
Jęzor ciemny.
Ty, one mają taki wielki, ciemny jęzor, faktycznie. A liżą tym jęzorem? O matko.
Wiesz wtedy, dlaczego taki, taki ciemny język one mają?
No.
Bo, bo, są, bo te języki ich są mega brudne i mają mega dużo bakterii. Dlatego są takie ciemne. Julian, one mega mocno liżą, jakby co.
O, Juliaś próbuje nakarmić żyrafę.
Nie, on
Wzięła od Juliasia, wzięła.
Cała.
Pokaż, dałeś? Polizała ci rękę?
Bardzo.
Bardzo?
Normalnie tak...
Tak?
No to dobrze, że nie karmiłem. Nie!
<laughs> Nieźle.
Ale oblizała. Ej, mi teraz dłoń tą karmą pachnie.
Tak?
No.
To nic.
Ale no to kurde do mnie będą podchodzić.
Ej, nie ciekawe, jak oni te żyrafy są.
Ale zostaw, nie wycieraj. Masz tak elegancko wylizaną rękę jako jedyny przez żyrafę.
Wiktor, daj chusteczkę.
Przyjedziesz dziad... dziadkowi pokażesz, jak pachnie ręka wylizana przez żyrafę. Nie wycieraj.
Czekajcie, tu się ręce myje. Słuchajcie, Julian.
Tam się myje ręce. A ty nie chcesz, żeby ci żyrafa polizała rękę?
Nie.
Nie? O, małpka przybiegła sobie zjeść.
Dobrze, że one są tutaj łagodne, te małpy, bo słyszałam, jak Aneta mówiła, że one zabierały to jedzenie w ogóle.
Tak.
Niech Michał ci chociaż tutaj zrobię zdjęcie na tapie żyraf, co?
Małpki przyszły podjeść trochę jedzenia żyrafkom.
Nie, ja chcę sam.
Tam, dobra, to staj Michaś. Patrz na mnie, nie
Tu się nic nie marnuje. Tu się nic nie marnuje. To, co żyrafa nie zje, to małpka doje. Tu się absolutnie nic nie marnuje.
Nie, mama. Nie.
Nie bój się, żyrafa ci nie poliże.
Długo robiłeś te zdjęcia, to teraz nie.
A może tata ci zrobić? Ja mogę, bo ja jeszcze nie robiłem.
Małpa! Prawie ciebie dotknęła, co to?
No tak, przyszła małpa tutaj do mnie.
Ej, małpy wie, więcej zjadają niż te żyrafy.
Nie, żyrafy też zjadają. O, żyrafa teraz się już wylizuje z podłogi.
Tam masz. I, i ja tej małpce pokazałem, że tam ma. Nie, ja chcę.
Patrz, jak żyrafa do nas przyszła. Patrz, Sylwia.
O!
Stań teraz, Michał. Stań tutaj. Stań szybciutko. O, stoi Michał i stoi żyrafa obok niego. To ty się ustaw odpowiednio.
Szybciej. Dotknąłem ślinę. Tak, dotknąłeś ślinę. Od Juliana. Dotknąłem Juliana o, o to, to tutaj tej była ślina. Nie, to był całą ręką. I to tutaj małpy więcej zjadają. O ja! Jaki gigant! Widzisz, jak oblizują?
Oblizują poważnie?
No.
I ty nie chciałeś dlatego jej naka- Nie chciałeś dlatego nakarmić?
Nie widzisz, jak do ryja wkładają? Widzisz, jak
No, do ryjka sobie bierze żyrafka.
To tak wciągają. Nieprawda, idzie po więcej żab. Ale czy to są figury?
Nie, tamte są po prostu, wiesz co, chyba najedzone są, nie chcą przyjść tutaj, stoją sobie w cieniu.
No to dlaczego one się nie ruszają? A te małpy. Raj. I żyrafy. Raj. Prawda?
Tak, prawda.
Prawda.
Wiesz, bo tam jest jedzonko na tej podłodze i ona dlatego ona wyjada to jedzenie, wiesz?
Tak.
No, ona tak wy...
Po tej, tej podłodze.
No, ona tak wyjada właśnie sobie, wiesz?
Oby małpy nie zjadły.
No, żeby małpy nie zjadły, widzisz? One się ścigają, która pierwsza zje.
A więc małpy dlatego tak szybko przebiegają, a mama, mama, mama obie, odbiegają i lecą po resztę drużyny.
Tak. Mhm. Chcesz tam pójść sobie zdjęcie zrobić fajne z żyrafą? Idź teraz, dokładnie. Idź tam, Michałku. Idź. Chłopaków zawołaj.
Chodź.
Ja zdjęcia sobie robię.
Вижте ги антилопите там.
Teraz tak sam.
Michał, chcesz stanąć zdjęcie? Stawaj ładnie teraz, szybciutko.
Ja chcę sam.
No to sam, odsuń się, Julian. Stawaj teraz. Chodźmy, zrób teraz zdjęcie. To kucnij.
Przesuń się w prawo.
Nie to, w lewo, w lewo się przesuń, Michał. Jeszcze się w lewo przesuń.
Patrz na mnie, Michał, a nie na, na mnie patrz. Odwróć się w moją stronę. O tak. Super.
Już.
To one jedzą liście?
Jedzą.
No to i to można im rzucać liście?
Ale one teraz żyrafowe cukierki dostały, to one nie będą chciały jeść liści, wiesz? One dostały takie cukierki żyrafowe.
Dla żyraf to, to są dla nich
No, to są takie cukierki ich. Jak podobało wam się?
Teraz idziemy do tego żółwia?
Tak.
Dobra. To jeszcze może coś innego, nie? Zobacz, możemy całe to obejść, zobaczyć, co tu jest.
Chodźcie, jedziemy, zobaczymy, co nasz pan przewodnik nam powie, co możemy teraz robić.
Jeździć na żółwiu.
Jeździć na żółwiu już chcesz?
To trzeba spokojnie poczekać, bo każdy się